dwudziestego siódmego kwietnia w Niedzielę Miłosierdzia Bożego błogosławiony Jan Paweł drugi zostanie ogłoszony świętym. W związku z tym wyjątkowym wydarzeniem władze Wrocławia wspólnie z Kurią Metropolitalną przygotowały Dni Papieskie.
To kilkanaście spotkań, siłą rzeczy w kilkunastu kościołach miasta Wrocławia, które będą poświęcone różnym rysom nauczania Jana Pawła drugiego, a także temu, jakim był w ogóle człowiekiem.
W sobotę o dziesiątej trzydzieści zapraszamy na specjalny przejazd rowerowy z Ostrowa Tumskiego na hipodrom na Partynicach, miejsce pierwszego spotkania Jana Pawła drugiego z wrocławianami.
Ważne jest jedno, żebyśmy się ubrali w barwy papieskie. Mężczyźni na biało, kobiety na żółto. Będzie to takie ogromne nasze świadectwo wiary, ale także przywiązania do, do Jana Pawła drugiego, do tego, że rzeczywiście y, ufamy, wierzymy, że ten człowiek żyje, jest w niebie, jest, jest święty.
Również w sobotę na Wyspie Słodowej o siedemnastej koncert Podziękujmy Świętemu, poprzedzony występami chórów i amatorskich zespołów muzycznych.
Około godziny dwudziestej przejdziemy z taką modlitwą Droga Światła, wszyscy ze świecami, do wrocławskiej katedry i tutaj już modlitewnie będziemy czuwać przed uroczystością ogłoszenia Jana Pawła drugiego świętym.
Szczegółowe informacje dostępne na stronie w w w kropka archidiecezja kropka wroc kropka p l. Natomiast
Już w najbliższą niedzielę, dwudziestego siódmego kwietnia, na wrocławskim rynku odbędzie się transmisja uroczystości kanonizacyjnych prosto z Rzymu, uroczystości kanonizacji Jana Pawła drugiego.
początek transmisji planowany jest na dziewiątą czterdzieści pięć. Natomiast w niedzielne popołudnie zapraszamy wszystkich wrocławian na wyjątkowe koncerty.
Jeden to jest finał konkursu chórów sakralnych, który po raz czwarty odbędzie się we Wrocławiu w tym roku w wyjątkowej oprawie związanej z kanonizacją. Drugim ba-, bardzo ważnym punktem jest koncert Piotra Rubika ze specjalnie przygotowanym utworem z okazji kanonizacji papieża.
Obydwa muzyczne widowiska odbędą się na wrocławskim rynku. Wratislavia Sacra o szesnastej trzydzieści, a Santo Subito pod dyrekcją Piotra Rubika o osiemnastej. Obchody Dni Papieskich we Wrocławiu zakończy specjalny pokaz fontanny multimedialnej na Pergoli przy Hali Stulecia o dwudziestej pierwszej trzydzieści.